Hentu. Lato i słońce świeci, a promienie jego rozpalają ciało moje tu. Uh, uh. Czekaj, to od nowa znowu. Lato i słońce świeci, a promienie jego tu rozpalają ciało moje. Bez niego ledwo stoję i dyszę sobie, a jego promień tu odradzam na nowo, mów. Ja kocham tą gwiazdę, to chyba jasne. Bez niego nie byłoby tego, co życiem tu nazwę. Tak naturalnie wskazuje nam początek dnia, oświetla świat, by nie błądzić jak ta ćma. Oe, tak naturalnie patrz, oświetla świat, jak nie błądzić jak ta ćma. Kocham tą gwiazdę, życiem tą nazwę, to chyba jasne mnie. Codzień, codziennie słońce, co robi nam ranek i kogut pieje je. Oświetla nam codziennie i siłę daje, a czas płynie, co nie da się pauzować, zapisać, ej, jak spierdolę stan rzeczy poprzedni. Na nowo tu wczytać nie da się, nie da nie. Ja tu e, e, znowu w głowie kuku, maruku, jakby co, psz, psz, psz. A zdawać może się, że sceny symuluje ktoś i tym wszystkim tu steruje mnie, a ja rozbywam te tu zbędne myśli, te kręcę się wokół i kręci świat. Pozbywam w ten sposób tego tu bigosu i jego kilku osób. Taki sposób, wiesz, zmieszać wszystko, błotne no i co i co, e, błotna zupa, mm, jak nie wyszło te. Tobie i sobie, bracie, siostro, by tak dziennie było ci życzę, żeby tak na koniec dnia wszystko wciąż tak było dobrze. Może codziennie, codziennie słońce, co robi nam tu ranek i kogut pieje, a oświetla świat nam. Co się dzieje, nie wiem, a brat, ja ten zawias od lat. Nie, nie, nie patrz, tylko mm.